Ciekawe, czy będziecie widzieć coś w tym momencie. Jest jak jest, ale może coś zobaczycie ciekawego. Witajcie, witajcie! Pozdrawiamy z Sedony. Przepiękny poranek, słuchajcie, bardzo cieplutko. Ja wyszłam na dwór, myślałam w swetrze, słuchajcie, że będzie zimno, a tu taki upał, ciepło, piękna pogoda. Jakie gwiazdy w nocy, słuchajcie. Ja miałam jeszcze sesję Bemera w nocy w Sedonie i jechałam tą drogą i słuchajcie, było takie rozgwieżdżone niebo. Zrobiłam zdjęcia, dodam wam na społeczności, żebyście zobaczyli zwykłą kamerą zdjęcia, ok? To nie jest jakiś tam, ja nie mam Apple, ja mam zwykły Samsung, tam S24 Ultra, mam taki telefon. On nie robi jakichś nie wiadomo jakich zdjęć, ładne zdjęcia, ale żeby niebo, no to raczej ten Apple robi o wiele lepsze zdjęcia. Także moje zdjęcia były takie okej, ale jakie było niebo, to po prostu niesamowite. I nawet to niebo, te gwiazdy były tak mocne, że ten aparat w tym moim telefonie bardzo ładnie. Tu jest Red Rock Loop Crossing, Red Rock Crossing, Crescent Moon Ranch. Tu jest Red Rock State Park. Tutaj się wjeżdża i tam jest pełno pięknych szlaków do chodzenia. Ja trochę wolno jadę. No i oczywiście mi się telefon musiał zategować. Dobra, ja już go potrzymam po co. Także oficjalnie wjeżdżamy tutaj do Sedony. Ja jestem z tej strony właśnie Cottonwood. Ale zobaczycie, że im wyżej będę, im wyżej, to będą inne widoki.
I teraz jak będziemy do góry, to się pokażą te skały piękne. Bo byliśmy w takiej dolinie, Verde Valley, czyli Zielonej Dolinie. Tam się robi wino, tam są winiarnie. Dużo winiarni tutaj jest. I teraz wjedziemy wyżej, wyżej. Tu już się światła jakieś zaczynają, więc tutaj już muszę zwolnić. Limit jest 40. Tutaj się zaczynają widoki. To jest pierwszy taki resort, chyba to jest Sedona Pines. Ja tutaj kiedyś byłam. Moja koleżanka miała tutaj jakieś miejsce. Myśmy tutaj byli. Tutaj się wjeżdża z tej strony właśnie od Cottonwood do Sedony, więc zobaczcie, tutaj już widać czerwone skały. To jest 89A. Dobra, muszę zwolnić jeszcze bardziej, żebyście sobie pooglądali tutaj, jak to wygląda w ogóle. O co chodzi z tą Sedoną. I wiecie, Sedona jak Sedona, ale trzeba wiedzieć, gdzie chodzić, z kim chodzić, kiedy chodzić, a gdzie iść, co robić, jak się zabezpieczyć przede wszystkim przed tą bardzo silną energią. Ta energia nie tylko jest bardzo, bardzo, bardzo silna, ale może być w dwóch kierunkach. Także my wybieramy, jak my chcemy to doświadczyć. Dlatego mówię, ludzie niedoświadczeni nie powinni sobie tak brać sobie tego lekko, tylko przyjechać do Sedony naprawdę przygotowani, przyjechać z naprawdę świadomością, bo ci, którzy są tutaj szamanami i różnymi tam, jak to się mówi, healers, ci, którzy leczą, oni też potrzebują leczenia, nas, naszego leczenia. My przyjeżdżamy, pomagamy. Są ludzie, którzy potrzebują naszego wsparcia też tutaj. Bo naprawdę, no, jest tu mnóstwo ludzi, mnóstwo różnych energii się wymienia. Ta pani, która jadę do niej, to jest przyjaciółka mojej bardzo dobrej koleżanki i ona ma piękny dom z widokiem na te góry. Tam się będzie w prawo skręcać. A tutaj jest, już się zaczyna trochę, tam będzie Safeway, taki sklep spożywczy. Tutaj co chwilę resorty jakieś, co chwilę jakieś do wynajęcia, czy domy, Airbnb. Dzisiaj niedziela, także spokojnie.
Tutaj pełno, pełno resortów jest. No i oczywiście sklepów metafizycznych. Mystical Bazaar, jakieś tam crystal, masaże, akupunktury. No i bardzo dużo quadów można wynająć sobie. Czekajcie, co ja Thunderbird. Okej. Tam daleko też widać tą górę. No i to jest to miasteczko. Tylko z drugiej strony. Bo oczywiście inaczej jest z każdej strony. I tutaj jest inny też klimat. Tutaj można sobie odpocząć trochę od upałów. Ale w lato i tak jest gorąco. Tylko nie jest aż tak gorąco jak Phoenix na przykład. To jest Community Center. To jest tak ta stara Sedona tutaj można powiedzieć, nie? I tutaj wjeżdżamy do, zobaczcie, są piękne drzewa. Wjeżdżamy sobie na osiedle do mojej znajomej. Ona potrzebuje pomocy, bo ją bardzo kręgosłup boli, bo się przewróciła. I niestety nic jej nie pomaga, więc ratujemy ją. Ja w nocy jeszcze byłam wieczorem, słuchajcie, o 11 wieczorem jeszcze jej sesję robiłam. Ona w ogóle chciała, żebyśmy u niej mieszkały, ale no ja nie chciałam tam za bardzo jej za dużo zawalać, bo wiadomo, ona się źle czuje. Także sobie hotel wynajęłam, ale powiedziała, że dzisiaj, żebyśmy u niej spały. Ona ma bardzo duży dom. Ona sama mieszka, więc no i takie tutaj podgórki, podgórki, a zaraz zobaczycie, jakie widoki są tutaj. To jest niesamowite. W ogóle to jest bardzo blisko jednego vorteksu to miejsce, więc energia jest niesamowita. I tutaj piękne te, chociaż takie małe drzewka. Wiecie, u nas tego nie ma. Tutaj są przynajmniej te drzewka. O, przejechałam. Tutaj to chwilę i już się przejeżdża. No to malutkie te uliczki są. No dobra, nie będę wam pokazać, gdzie ja jadę, <laughs> żeby nie było tak, że ktoś tutaj dojedzie. <laughs> Ale widoki już są. Czekajcie. No niebo jest, zobaczcie, niebieskie. Przepiękne. Ani jednej chmury nie ma. Dzisiaj cały dzień planujemy spotykać się z ludźmi. Ja już mam spotkania umówione. Także pokażę wam siebie, żebyście... I zaraz wam pokażę widok. Jaki jest niesamowity widok tutaj.
Tutaj też pod górkę, pod górkę, pod górkę. Kalipso dzisiaj zrobiła furorę w Sedonie. W Kotonu, w Sedonie. Wszyscy się nią zachwycają. A tu są ludzie z całego świata. Okej. Dobra. A wiecie co, chyba wam tego widoku nie pokażę, bo będziemy musieli przejść przez dom. Także idziemy. Idziemy, Kalipsio? Ale Kalipso na rękach trzymaj. Może się z nią przejść na spacerek. Także na razie, kochani, jeszcze później wam będę nadawać. Może wam pokażę jakoś. O, tutaj ten pan wyjeżdża. Okej, dobra. Czekaj, czy ja wyłączyłam samochód? Ja nigdy nie wiem. Nie, już jest okej. To jest no, przepiękny widok. Okej, Kalipso. Na razie, kochani. Tam z drugiej